Co ciekawe, pod ziemią. Tu bowiem znajduje się największy w Polsce i jeden z największych w Europie kompleksów militarnych. Międzyrzecki Rejon Umocniony. Budowę fortyfikacji rozpoczęła Trzecia Rzesza w roku 1934. Choć tak naprawdę prace nigdy nie zostały zakończone, a plany niezrealizowane, i tak Międzyrzecki Rejon Umocniony poraża swym ogromem. Kilkadziesiąt kilometrów długości, setki obiektów, tunele łączące koszary, dworce, węzły komunikacyjne, maszynownie, doskonale ukryte wśród lasów i łąk żelbetonowe bunkry, rozbudowany układ zapór, ruchomych mostów, kanałów. Skala przedsięwzięcia oszałamia rozmachem, ale też poziomem rozwiązań inżynierskich. Grubość stropów i ścian wahała się od 60 cm do 3,5 metra. Cały obiekt posiadał też odwodnienie grawitacyjne. Międzyrzecki Rejon Umocniony rozciąga się pomiędzy Wartą a Odrą. Składa się na niego ponad setka bunkrów, z których kilkadziesiąt połączonych jest podziemnymi tunelami. Najgłębiej położone fortyfikacje znajdują się nawet 40 metrów pod ziemią. Na powierzchni podziwiać można potężne stalowe kopuły bunkrów i betonowe linie smoczych zębów, czyli zapór przeciwczołgowych. Zwiedzanie podziemnej trasy turystycznej Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego Pętla Boryszyńska pozostawia w pamięci niezatarte wrażenia. Nieprzenikniony mrok, atmosfera tajemnicy, wszechobecna cisza przerywana jedynie kapaniem wody oddziaływają na wyobraźnię turystów. Trzeba jednak uważać, by naszym udziałem nie stała się jakaś prawdziwa podziemna przygoda. Bunkry są bowiem bardzo niebezpieczne. Łatwo wpaść w doły pułapki, niezabezpieczone szyby, otwory w podłogach na wyższych kondygnacjach. Dlatego fortyfikacje najlepiej zwiedzać z przewodnikiem znającym podziemne niebezpieczeństwa. Obecnie zezwolenie na uruchomienie całorocznej trasy turystycznej otrzymała gmina Lubrza. Trasa ta ma obejmować fragment umocnień w ich południowej części pomiędzy dwoma pancerwerkami, pętlą boryszyńską i dworcem kolejowym Konrad. Ale podczas spacerów podziemną trasą turystyczną czeka gości jeszcze jedna atrakcja. Tu właśnie znajduje się największy w Europie rezerwat nietoperzy. Co roku w bunkrach zimuje około 30 tysięcy tych ssaków. Nietoperzom odpowiada stała temperatura podziemi wahająca się pomiędzy 8 a 10 stopniami Celsjusza oraz bardzo wysoka wilgotność. W północnej części umocnień powstał rezerwat nietoperek, w którym zimuje 12 gatunków nietoperzy, między innymi rzadki albinos. Ochroną objęto również część południową podziemi, czyli tak zwaną pętlę boryszyńską.